Piąteczka, kumple. No, dziś jest mocny film. Aż się jąkam normalnie. Powiem wam tak. Wiem, czasem jeżdżę na tym rowerze, trochę przesadzam z ruchem i w ogóle nie chcę być hipokrytą. Ale strasznie mnie korci ten film i chcę go zrobić po prostu. Dziś ze mną jest kolarzóweczka. Kto tam ze starych odcinków zna, to wie, co to jest za rower mniej więcej. Jak coś dla jasności, to jest Sonic Bros. Tak, wiem, to jest rower typu fitness, to nie jest kolarzówka, ale ja to tak nazywam, bo se tak chcę i to jest mój rower. Ma cienkie koła, ma. Kolarzówka, kolarzówka. Mniejsza już to. Do sedna. O co chodzi? Dlaczego kolarzówka? Dlatego kolarzówka, bo Rain jest w serwisie. Jest robiony pełen serwis roweru, tam zawieszenia, łożysk i wszystkiego. I dziś, nie wiem, jak to powiedzieć, mogę być delikatnie bezczelnym rowerzystą, <laughs> bo jeżeli ktoś mi wjedzie na ścieżkę rowerową, to <laughs> dam mu jobów. I to, nie wiem, jak to wyjdzie. Podejrzewam, że może wyjść i ciekawie, i nieciekawie. Tak czy siak, biorę się do zamontowania tego oto dzwonka rowerowego do kierownicy w tym miejscu. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. No, wiem, będę omijał, będę bardziej pobłażliwy dla starszych ludzi i w ogóle nie powinno się tak robić, no jednak to jest troszkę głośne, ale no chyba rozumiecie, no. Czasem denerwuje, jak pieszy ci wejdzie na ścieżkę rowerową, nie? <laughs> No, także wkładam kamerkę na kask, pokażę wam, jak ja to montuję, jaki mam na to mniej więcej plan. Na razie wezmę po prostu, owinę ją taśmą izolacyjną, okleimy sobie ją taką wokół, żeby nie była mocno widoczna. Mam dwie rolki, więc nie będę żałował w ogóle jej. Musi być mocno zamontowana, żeby mi nie spadła przypadkiem. Nie będę wam pokazywał marki, żebyście nie powtarzali tego po mnie. <laughs> Ale myślę, że nie będzie problemem znaleźć taką trąbkę gdziekolwiek. <laughs> Jak to wygląda w ogóle? <laughs> No, nikt się tego nie spodziewa. <laughs> Wspominałem o tym na live'ach. Co do live'ów zapraszam na Twitcha, bo chciałbym tam robić jakiś content gamingowy. Jak ktoś jest chętny tam pooglądać jakieś gierki, a na pewno się ktoś znajdzie, to zapraszam, link jest w opisie. Ale pomijając już to, montujemy skubańca tutaj. Tak mi się wydaje. Tu <laughs> jak to wygląda w ogóle. <laughs> <laughs> Ale mam zbite z tego, nie? No nic. Jak Michał, bo na Michała czekam. To <laughs> jak to zobaczy zaraz, to pierdyknie ze śmiechu. Jestem pewien. Dobra, tutaj wezmę trochę tak. Taka prowizora. Ale będzie pod ręką, nie będę musiał tego w ręku trzymać. Takie mocowanie na GoPro, wiecie, o co chodzi. Będzie dobrze, proszę pana. Także przepraszam od razu. Proszę o wyrozumiałość. Robię to na potrzeby kontentu, <laughs> bo wydaje mi się, że będzie dość, dość ciekawy. <laughs> Pa. O kurwa. O kurwa. O kurwa mać. <laughs> Ale wali, co? O kuźwa, co to będzie? Ej, ja się boję, nie? Ja się pierwszy raz stresuję przy robieniu jakiegokolwiek filmu. Przecież jak to wygląda, zobacz. <laughs> Ja pierdzielę, nie, tam telefon zostawiłem, to tak nie może być. Ktoś się pytał, jaki mam telefon, to jest Samsung Galaxy S21 Ultra. O taki o. O. <laughs> Mistrzostwo świata, nie? Mistrzostwo świata, naprawdę. To jest aż za mocne. Ja nie chciałem aż takiej mocnej trąbki. A jak tak wezmę delikatnie, tak... O kurwa. <laughs> O kurwa. Ale mam zbite. Ja będę musiał tak delikatnie, naprawdę, tak tylko... <laughs> Ale mam pole. To jest dzwonek rowerowy, a nie. Młodych pójdę wystraszyć. Wziąłem ten telefon? Wziąłem, plecak tylko leży. Przerwa, druga połowa. <laughs> Gwizdek sędziego, kurwa. O jest, dobra, czekam na Michała. Jestem ciekaw, jaka będzie jego reakcja, jaką muszę wystraszyć w ogóle. Siemano.
Siema.
<laughs> Rozumiesz to?
Świr normalny.
<laughs> Ale to nakurwia. I to delikatnie. Gdzie jedziemy?
Ale będzie człowieku dym. Ale będzie dym.
Oj.
Ja tu już przeprosiłem ludzi za to. Co? <laughs> Jak jeść na ścieżkę rowerową bym chciał pojechać. Chciałbym dzisiaj być takim, wiesz, normalnym rowerzystą.
No nie wiem, czy to jest normalny rower.
No jak nie? <laughs> Jeszcze full face <laughs> na kolance.
Chyba odwrotność.
Odwrotność normalnego rowerzysty?
Tak.
No w sumie może coś w tym jest, stary. Ale to jest bardzo dobre, ty. To jest naprawdę bardzo dobre.
Przynajmniej cię słychać.
Słychać, ostrzegam, tak? <laughs> Kto powiedział, że nie można? Strogi, nie wstydzisz się za mną jechać?
Mogłeś mi to zadać pytanie kilkanaście lat temu.
<laughs> Ale że aż tyle? Gdzie jest tą hulajnogą? <laughs> Nie mogę z ręki, stary. Naprawdę. Czekaj, trzeba tu zjechać? <laughs> Ja jadę tędy. I teraz taki celownik jak w CS-ie.
Na mnie też nie strąbił.
O nie! O nie, pusto! Pusto. No dobra, no. Trudno.
Widzisz, ludzi już tu się nauczyli.
Oni już wiedzieli, oni wiedzieli.
Dałem im info.
Tak. Dziękuję. Hej! <laughs> Ale to jest dobry.
No.
O nie. <laughs> O nie. Łajza jedna. <laughs> Będę wszystkich opierdalał. Będę przykładnym rowerzystą normalnie. Z delikatnie mocniejszym dzwoneczkiem. <laughs>
No. Nie, dobre miejsce wybrałem.
Ale nie jest tak łatwo ci powiem. Wow. No wszyscy jak przepisowo dzisiaj. Tu jaki sprzęt, człowieku. <laughs> Jaki oldschoolowiec, ty. Ale cię pan pochwalił, widziałeś? Super. Słucham?
Plus 10 do zajebistości.
Plus 10 do zajebistości. Gdzie mi tu? Jezu, jak ja wyglądam na tym rowerze. <laughs> Stój. Ojej.
<laughs> Podskoczyła. Ale no w sumie ona miała pierwszeństwo na tych pasach, nie? Teoretycznie powinno się opuścić. Ja przepraszam panią. Ale nie mogę, ta ręka mnie tak korci. Ona sama aż drży nad tym. Powiem szczerze, że w to nie wierzę, że ludzie tak ładnie chodzą po chodnikach. Naprawdę.
No przynajmniej w Olsztynie.
Bynajmniej w Olsztynie, bo może to jest tak, zazwyczaj jak coś chce się zrobić z tym związane, no to jest przypał. Proszę. O. To jest przypał, no bo wtedy ludzie sobie chodzą jak chcą. Ale jak już chcesz coś zrobić z tym, to nie cholery, wszyscy chodzą tak jak trzeba, nie? Kolażóweczka. O. O. Kurde, że ja tym kiedyś pomiędzy samochodami jeździłem w korkach, nie? Tak o.
Oj, panie.
Ale to wtedy się nie miało innego roweru.
Ja wiem, bo się przyzwyczajony.
Ta, a teraz tak kurde.
Trochę cię to zmuszało.
A teraz tak dziwnie. Ojej. Łe. Łe. Ja też mam taki wydech. <laughs> Też. Przepraszam. <laughs> Ja mam lepszego V6 albo V8, to V6 w sumie była.
Dobra. Ale ładnie brzmiało.
No. No V-ka to V-ka, wiesz. Dobra, sprawdzimy te chude kółeczka. Gdzie ty? A ja nie! O. U, to. Uhuhu. Ale leci wariat. Haha. Swoją drogą bardzo dziwnie czuję się na kolarzówce full face. <laughs> Skania. Będzie ze mną? Come on. No weź. <laughs> Nie. Smuteczek. Myślałem, że będziesz ze mną, gościu. On ma lepszą syrenę. Co tam, Michale?
No do mnie zaraz gościu ze Szwajcarii dzwoni.
A, to... Okej, to ja coś zrobię przez ten czas, ty poczekaj na telefon.
O, kapcia masz, ziomek. Kapcia masz. Ja muszę go złapać, muszę mu powiedzieć. Chłop nie ma ciśnienia w oponie. Tu nie. Tutaj cię złap. Kapcia masz! Z tyłu! Jak najszybciej zjedź. O, tu. Nie ma za co. Tyry, tyryry, ty, ty, tyryry, ty, ty, tyryry, ty. <laughs> Ale fajnie. Tyry, tyryry. Kolażówką nie można? No co ty? <laughs> Uwaga. Czysto. Yeah, mission complete i pomogłem człowiekowi. Plusik. Ale się patrzył, ale się patrzył. Cześć. Cześć tobie też. Cześć. Hej. Hej. <laughs> Michał, gadaj, gadaj. A ja już tutaj Monstera całego wypiłem. Zjeżdżaj, ziomek, bo ty naprawdę tego powietrza nie masz. A zaraz całą oponę sobie poprzecina. I felga będzie do toczenia ponownego. Bo się nie będzie nadawała. No, Michał pocisnął do domu, bo musi umowy popodpisywać, bo jedzie do pracy, do Szwajcarii. Fajnie. Fajnie. Dobry pitos sobie zgarnie chłopak. Może kiedyś też pojadę, ale ja wtedy nie będę mógł filmów, kurde, wrzucać. A to by było słabe, nie? Byłoby słabe. Jedziemy teraz nad takie jeziorko, gdzie są też ścieżki <laughs> rowerowe, ale jeszcze do Jurcysia, ziomeczka, bo wraca z lasu. No ja w lesie za bardzo nie pojeżdżę, chociaż jak chcecie film z kolażówki w lesie, to mogę nagrać, nie ma problemu. No a tu pusto. Trąbka action. Kurde, ale głośna strasznie jest. Nie spodziewałem się, że będzie aż tak głośna, nie? No bo <laughs> jest strasznie głośna. Ale fajnie, no. Jest zabawa. Jakaś tam, bynajmniej dla mnie, w cudzysłowie, tak? Tak jak już mówiłem, nie chcę wyjść na takiego hipokrytę i przepraszam. Bo jednak czasem sam nadużywam, kurde, swoich tutaj swoją jazdą, kurde, czy tam gdzieś jeżdżę, czy nie jeżdżę, jakieś miejsca, gdzie nie powinienem jeździć. Wiadomo jak jest. Mina Jurcysia będzie na pewno bardzo zabawna, <laughs> jak to zobaczy. Na sam wjazd od razu go strąbię. O, stoi.
Stoi kumpel. To on przeszedł transformację w ogóle z dirtówy na kaprę IT. Się podjarał trochę, kurde, tutaj sportem troszeczkę leśnym. Siemano!
Kurwa, jak pociąg.
Pociąg! Siemano!
Jak...
Tu.
O kurwa, jaka zwała. Co ty sam jeździsz?
Dobre jest, co? Michał musiał pojechać, wiesz?
Czemu?
Jak się jeździło?
Dobrze, zajebałem tyle kilometrów, nie mam już siły.
<laughs> A, myślałem, <laughs>
Jestem sportowy.
ja se utnę. Dzięki, dzięki.
Jebnij mu basem.
Nie, bo panie wystraszę. <laughs> Dobrze jest. No i Jurek też musiał jechać do domu. No i jestem sam. Sam, taki muszkieter, kurde, który jeździ na rowerze. <laughs> Szuka zadymy teraz. <laughs> Masakra. No nic no, mamy kolażówkę, nie ma aż takich oporów na nogi, więc easy. <laughs> Nie wierzę, ty, ale czekajcie, nie będą mnie gonić. Dziki. Normalnie dziki. Siemano dziki. Co tam słychać, wariaty? Ale będą spieprzać od trąbki. To jest fest. Siemano. No przepraszam dziczki, że wam zaraz przeszkodzę tutaj w odwiedzaniu. Ale ja bym chciał, żeby ten pan z wózkiem odszedł, żeby tutaj nie narazić go na jakieś niebezpieczeństwo. Czemu ty idziesz na drugą stronę? Czemu ty idziesz na drugą stronę? Nie idź tu do mnie. O, jakby się tak rozpędził z barana, by mi dał, co? To by było. Siema, świnio! Siemka. <laughs> Siemanko. Ja bym cię pogłaskał, kurde, skubańcu mały. Tak. Sorki, dziczki, ale muszę. <laughs> Z drogi! Tak delikatnie, zobaczymy, jak zareagują. Zero do głowy. O, biegnie. <laughs> Zero do głowy. Dobra, pozdro dziczki. Myślałem, że jest płoszy w ogóle, a to zero do głowy, ty. Dzik to dzik. U nas w Olsztynie w tamtym roku był wysyp tych dzików. Jeżeli chodzi o same miasto, one chodziły sobie wszędzie. Podejrzewam, że z tego powodu, że zrobili obwodnicę Olsztyna i wypędzili trochę tę zwierzynę z lasów i dlatego one w mieście później były, ale wydaje mi się, że większość pozabijali. Dlaczego pozabijali? No bo nagle ich, kurde, nie ma, nie ma. Uciekły sobie, jakby niby, nie? A to takie dziwne. O, dziadek jak na jednej nóżce, pyk. Dobrze.
Tu, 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 tu. Hopa. Uhu. Widzieliście takie numery? <laughs> Tu, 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 tu. Podskoczył? <laughs> Żeby nie było odcinka bez challenge'u, to jedziemy po nowy challenge, który no pewnie wbijecie, no bo znam was, wariaty jesteście. Robimy tak. Jadę tędy. 8 koła lajków i wjeżdżamy tam. Dobrze widzicie, tam. To coś w kropeczki. Ale jeżeli wbijemy powyżej 10, to wjeżdżamy z trąbką. <laughs> Dobra? Git? Git. Zrobimy jedno takie przyciśnięcie i będziemy spieprzać stamtąd. <laughs> Czym prędzej. Czym prędzej. Mam nadzieję, że challenge się podoba. <laughs> Bo jest dość odważny. Ja w końcu naprawdę narobię sobie bidy tym wszystkim. Ale co tam, trzeba się bawić. Jak się człowiek nie bawi, to jest nudno i smutno. Jak już jestem tutaj, to podjadę sobie do rodziców i do kumpla obok, sąsiada. Dam mu wcisnąć trąbę. O, idzie. Patrzcie, jaka reakcja będzie. <laughs>
Co to za trąbę żeś dojebał?
Co tam? Dzwonek rowerowy. <laughs> Siemano. Chcesz kliknąć?
Nie.
No kliknij se.
Nie.
No kliknij. <laughs> Nie tu, tu, tu. No. Co tam? <laughs> Piona. No, zajechałem do rodziców i wyszło tak, że już jest ciemno i pada deszcz. Także jak chcecie part 2, drugą część z trąbki na kolarzówce, dajcie znak, to będziemy to robić. A ja kończę, bo tu deszcz jeszcze pada na mnie i do następnego. Nara, piona. <laughs> Mam nadzieję, że się podobało.